Cześć moi drodzy, kolejny odcinek Sobota na Działce. Widzimy się po raz kolejny w tytule filmu. Dzisiaj rozmnażamy e, jeżyny. Był taki filmik niedawno, pokazywałem, jak rozmnożyć czarne maliny. Wtedy był sposób taki z poziomego odkładu, prawda? Natomiast dzisiaj pokażę Wam, że e, jest też inna metoda na rozmnażanie tych roślin. A ponieważ jeżyny często wypuszczają takie odrosty. One nie zawsze się pojawiają w obrębie e, rośliny, krzewu, ale często wybijają gdzieś w, w dużo innym miejscu. Także jak chcecie ją rozmnożyć, to na przykład w naszym przypadku tutaj ona fajnie rośnie, ale za blisko jest tuj. I niestety zobaczcie, co z każdym rokiem e, coraz słabiej te rośliny wyglądają. E, tym bardziej zobaczcie, te czarne maliny już całkiem żółkną, pomimo zastosowania obornika one nie dają jednak rady konkurencji, nie wytrzymują z tymi tujami. Więc my zarówno już tą czarną malinę przesadziliśmy, ale ten rok jeszcze zobaczymy następny, może jakieś odrodzenie będzie. A jak nie, to po prostu się je całkiem usunie. Natomiast do rzeczy. Przechodzimy do rozmnożenia tej jeżyny. Bardzo smaczna odmiana, nie pamiętam jaka, ale naprawdę, o, spróbuj Ania. E, takie już muszą być przejrzałe, to wtedy są pyszne, o winnym smaku, myślę, że nawet lepsze od malin. A na pewno też bardzo zdrowe. E, mają takie pesteczki, ale to nic nie szkodzi. Razem z tym tak zwanym głąbem się je i naprawdę są pyszne. Dobra, ale do rzeczy. Zobaczcie. Ja tu odkryłem taką jeżynkę właśnie wyrastającą z tego krzewu. Zobaczcie, to jest dobre, jakieś półtora, nawet może dwa metry. I co robimy? Po prostu wykopujemy ją. E, szukamy, żeby po prostu była ukorzeniona. Może nam się uda e, z korzeniem, może ta sadzonka ma już korzeń. Zobaczymy zaraz. Nie będziemy od razu przesądzać. Myślę, że powinna mieć korzeń i zobaczcie. Pokaż kotku, co masz w środku, zobaczmy. O. Czy jest jakiś system korzeniowy? No. Duży może nie jest, ale myślę, że coś z tego powinno być. Parę jakichś tam korzonków jest. Gdyby ona jeszcze tu dłużej porosła, to na pewno miałaby większy ten system korzeniowy. Ale myślę, że i z tego się uda ją rozmnożyć. Także wsadzamy w ziemię. Ja tu mam ziemię przygotowaną kompostową, bardzo dobrej jakości. Zobaczcie, głęboki korzeń, więc, więc robimy taką głęboką dziurę tutaj. Doniczka powinna być odpowiednia, właśnie taka wysoka. I zobaczymy, jeżeli się przyjmie, to dobrze, jeżeli nie, to nie. Nie będziemy płakać, prawda? Wtedy zastosujemy inną metodę właśnie poziomych od, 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 od odkładów poziomych. Tą rodzimą ziemią przysypujemy o w ten sposób i czekamy. Efekty, no myślę, że tutaj z tego korzonka, tam co był ten mini korzonek, powinien ją już tutaj wykarmić. Teraz po prostu podlejemy i czekamy jakieś, nie wiem, dwa miesiące, trzy miesiące i możemy ją wtedy na jesieni, tak mniej więcej w październiku, wysadzić w docelowe miejsce. Teraz może stan jej nie jest super, bo tu rosło w cieniu, zobaczcie, za tą jagodą kamczacką, ale myślę, że na jesieni będziemy ją sadzić już w miejsce, miejsce docelowe. Jeśli macie taki lepszy okaz niż ten, to możecie od razu posadzić w miejsce docelowe i powinien się przyjąć. To tyle, moi drodzy, wychodźcie do ogrodów, wchodźcie na nasz kanał Sobota na Działce, subskrybujcie, Informujcie znajomych, bo myślę, że warto. Kanał jest taki, że każdy sobie tam coś znajdzie dla siebie i miłośnicy owoców, miłośnicy kwiatów, czy pomidorów, czy część warzywna też Ania bardziej tam ją obsługuje, więc każdy sobie coś tam znajdzie. Cześć moi drodzy.